Dzień dobry, Monika Laskowska, T V Reklama. Jesteśmy na gali Fame M M A czwartej edycji. Jest ze mną Ambro. E, powiedz mi o walce. Początek był super, świetny. Widziałam, oglądałam. E, co poszło nie tak?
Sam jeszcze nie widziałem tej walki, dopiero e, później obejrzę, wyciągnę wnioski. Na pewno zabrakło mi tlenu w trzeciej rundzie. Już, e, już nie miałem, już miałem ciężkie, ciężkie ręce, bolała mnie mocno noga. Ciężko było okopywać mu i realizować game plan. Źle rozłożyłem siłę, po prostu zabrakło doświadczenia.
Doświadczenia, może kondycję, może za mało...
Nie, miałem. Kondycję miałem. Kondycję miałem, tak.
Po prostu zł-, źle rozłożyłeś siły.
Na treningu kondycję miałem. Myślę, że y, ta cała presja, te, to ile ludzi we mnie wierzyło. Wiesz, on ma swoje grono odbiorców, tak, które tam y, y, swoimi, swoje ma jakieś tam prawa. Ja mam swoje grono odbiorców i po prostu chciałem udowodnić tak, że, że no dam radę, nie?
Chciałeś nie zawieść.
Nie chciałem się wdawać w potyczki słowne. Chciałem udowodnić to w klatce. No i niestety, no zabrakło tej siły na, na trzecią rundę.
A dłu-, e, treningi długie były? Długo się przygotowywałeś?
Yy, wiesz co, czy długo się przygotowywałem? Tak, sumiennie się też przygotowywałem, nie? Miałem yy, przerwę, gdy złamałem rękę, yy, ale też trenowałem, biegałem, nie mogłem tą ręką yy, trenować, ale, ale biegałem cały czas.
Czyli cały czas coś było nie tak od początku.
Cały czas, tak, tak.
W trakcie treningów złamałeś rękę. Dziś kontuzja również nogi. E, też nie będę ci długo, dużo zabierać czasu, bo wiem, że na pewno bardzo boli, noga spuchła. Em, kontuzja ręki na początku, złamanie podczas treningów, dzisiaj kontuzja, e, podczas walki.
Nie, zobaczymy, czy kontuzja, czy po prostu zbite, nie? No, uderzyłem tam bardzo dużo low kicków. Yy, Widziałem, że Kasjusz, jak wychodziłem do trzeciej rundy, widziałem, że Kasjusz też ma udo dwa razy większe i sinę. No ale jeszcze miałem po prostu, już nie miałem siły kopać, już tak na, na, na mnie bolała, że już
Jak widzisz swoją przyszłość w M M A?
chciałbym iść dalej. I tak jak powiedziałeś, w M M A, no w K jeden jestem za niski, no nie mam warunków do tego. Tak jak już w wcześniejszym wywiadzie mówiłem, to tak jak dwóch szpadzistów i jeden ma trzydzieści centymetrów dłuższą szpadę. Ciężko, po prostu jest ciężko.
E, czyli chciałbyś, zostajesz, em, i powiedz mi, a może plany zawodowe?
Wiesz co, plany zawodowe? Yy, ja mam firmę, pożyczalnię samochodów yy, i sprzedaż nowych samochodów. Yy, dobrze prosperuję. Teraz otwieram yy, jeszcze jeden biznes.
Yy, dlatego mam nadzieję, że starczy mi czasu na, na przygotowania. Niestety, no ja już nie, pro, nie prowadzę takiego życia hulaszczego, nie?
Potrzeba czasu.
Yy, że, że imprezka, lajcik, tylko no ja już staram się odkładać pieniądze, yy, mieszkanie i już yy, myślę o przyszłości. Więc yy, bardzo ważna jest dla mnie praca i rozwój właśnie biznesu, a Fame M M A jest to dla mnie przygoda, gdzie chciałbym się spełnić. To jest takie, no, dzisiaj się nie udało i teraz to jest tak jak wiesz, jak dziecku zabrać, tak, no dziecku zabrać zabawki, a ono chce dalej do tej piaskownicy, nie?
Czyli zostajesz. Motywuje. Czyli czasami porażka tak naprawdę nie jest porażką, e, ze względu na to możemy pójść dalej i szukać tego czegoś, co spowodowało, że się nie udało, żeby następnym razem było lepiej.
Tak, na pewno wyciągnę wnioski, jest to dla mnie lekcja i chciałbym iść dalej, no. Chciałbym walczyć, mam nadzieję, że podobała się moja walka, że ludzie też nie...
Mi się podobała.
Bardzo się cieszę, no to mam nadzieję, że jak tobie się podobała, to tej całej publice również się podobała.
Początek był bardzo dobry, później widziałam, że szliście łeb w łeb, tak naprawdę było bardzo wyrównane i później właśnie coś się zadziało.
No i później zabrakło mi po prostu tlenu, no. Już nie miałem siły, już ręce były ciężkie, noga nie pracowała.
Kontuzja.
Tak, no. Wiesz, jeszcze moje nawyki z M M A, tam ostrzeżenie dostałem, nie? Że, że sprowadzam, że, że wyłapuję nogę. No, gdyby to było M M A, no to troszeczkę inaczej, bo mógłbym sobie przewrócić, tak, poleżeć, dosiadł boczna, tam bym sobie go oklepał, odpoczął. No pewnie nie dałbym mu stamtąd, z tamtej płaszczyzny wyjść. No a w, w, w wymianach bokserskich y, miał przewagę.
Mam nadzieję.
Dzisiaj, dzisiaj był lepszy, dzisiaj mi się nie udało. Mam nadzieję, że to była tylko tak, to była tylko jedna walka, nie?
Następnym razem.
A wojna nie kończy się na jednej walce.
To była tylko rozgrzewka. Mam nadzieję, że następnym razem się uda. I no i przede wszystkim e, samo to, że zostajesz, że będziesz trenować, jest naprawdę ogromnym sukcesem moim zdaniem.
Wiesz, chcę pokazać, że, że trzeba, wiesz, zasady, że trzeba mieć zasady, że trzeba, tak, że, że właśnie do, do tego dochodzi się ciężką pracą i to chciałem udowodnić, nie? Ciężko pracowałem, mimo że inni pokazują, wiesz, że, że jest imprezka, że jest lajcik, nie? High life. U mnie nie ma tego high life'u, u mnie jest samodyscyplina, praca, dom, treningi i poważne myślenie o przyszłości.
A może właśnie, może właśnie troszeczkę tego dystansu zabrakło?
Może, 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 wiesz, spaliłem się, trema, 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 może za dużo chciałem może udowodnić sobie i wam.
Troszeczkę. E, mi się podobało. Wiem, że na pewno następnym razem się uda. Trzymam mocno kciuki. Dziękuję bardzo za rozmowę i życzę powodzenia i kontynuacji.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dzięki.